25 pompek mi zostało do mojego dziennego celu, 200 pompek dziennie. Więc ja cię tutaj stawiam i robię pozostałe 25 pompek, które zostało. Pamiętaj, jak ci coś nie pasuje, moja forma czy coś, to jest moje ciało, moje pompki. Zaznaczam, że ja jeszcze niedawno nie mogłem zrobić więcej niż 10 pompek. Na takich silnych lekach byłem, tak? Wyhamowujących. Mi dopiero je się odstawia. To nie jest tak, ja jestem chyba drugi dzień bez nich, albo nawet jeszcze nie. Tak jak psu się karmę zmienia, wiesz? Wiesz, jak się psu karmę zmienia? To mi tak się leki zmienia. No więc jeżeli ci coś nie pasuje w mojej formie, ja nie twierdzę, że ja robię je idealnie. Ja po prostu robię 25, bo tyle mi brakuje do 200. A taki sobie dzienny cel postawiłem, gdzie jeszcze niedawno robienie 20 pompek to było dla mnie dużo. Zrobienie 2 razy 10. Ja nagrywałem o tym na tym TikToku. Jeszcze niedawno, kilka dni temu. Teraz robię 200 już drugi dzień z rzędu. 25 mi brakuje. Policzymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ja swój cel, jeśli chodzi o pompki, osiągnąłem. Dodatkowo pracowałem z tym. Pracowałem też ze zmysłem równowagi. Pracowałem z tym, żeby sobie tutaj naprawić to, co się dzieje z moim czołem i z moimi włosami. I nagrałem tyle TikToków, ile wrzuciłem. Dodatkowo odbyłem jeszcze 2 albo 3 rozmowy telefoniczne z moją matką i przekazałem jej cenne informacje. No ja jeszcze tutaj masuję ludzi, którzy wyrażają na to chęć i sami się z tego cieszą i chcą, a mi to pomaga, bo zbiera mi to, ja zbieram sobie dowód na moje kompetencje. I co jeszcze? I zbieram sobie klientów, którzy potem mnie polecą, tak? Marketing szeptany tak zwany. Ja jedyne co muszę zrobić to papier, żeby mieć uprawnienia, tak? Żebym miał prawo to robić za pieniądze. No spoko, zrobię sobie papier. To co, może jeszcze 25 zrobimy? Nie wiem, bo ja tak jeszcze nie robiłem, żeby jedna seria po drugiej. Raz, dwa, trzy, cztery. Robiłem dłuższe przerwy. 5, 6, 7, 8, 9. A może zobaczmy? 10. Raz, dwa. No już tu zaczyna się opór. 3, 4, 5, 6, 7. No już ciężko. 8. No to 18 powyżej 200. Ja tam jeszcze miałem jakieś 15 czy tam 20 powyżej 200 by wyszło, czyli na jakieś 230 pompek dzisiaj. Ja liczyłem tylko 25, to wszystko co wcisnąłem pomiędzy nie liczyłem. A ty? Jak sobie zaplanowałeś dzień? Jak wykonałeś swój dzień? Gdzie jest twój dziennik?